I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, z Bossa Vortexa, Elite, Elite, Elitkę, Elitkę. Zostawcie subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem i kom i łapeczkę w górę, jak wam się spodobał odcineczek. I zaczynamy. Dzisiaj sobie zagramy z Zabij Cash Modem. Zabij Cash Modem przez... Jak się po prostu pojawi, jak się przez, no, przez, dziewięć, przez trzydzieści dziewięć rundek będziemy grać Zabij Cash Modem. Może sobie też wspomożemy instamopkami na pewno może, więc bo będzie ciężko, więc sobie instamopkami bym wspomógł też. Na pewno. <clears throat> Wiecie co, usun usunę to drzewo? Postawimy Benjamina w, w tym miejscu, żeby mi jakoś nie przeszkadzał, żeby mi nie przeszkadzał jakoś zbytnio. I też, nie wiem, inżyniera w tym miejscu bym dał. Się zastanawiam, gdzie dać inżyniera. <clears throat> Może być nawet tutaj może, nie? Dajmy inżyniera. Inżyniera sobie damy. <clears throat> I tak, będziemy też grać instamapkami, ale zanim to, to sobie zrzucimy sobie z dwa. Ulepszę sobie tego. Cash dropiki, żeby po prostu pofarmimy sobie farmami. Bo ta farma była w tym miejscu. <clears throat> Także dobra. Także widzowie, zobaczymy się za chwilę. No raczej się zobaczymy już na pierwszym bossie. <clears throat> Więc za chwilę się widzimy. Zapraszam z powrotem. Zaraz sobie kupimy jeszcze może Bruganera na przykład. Nie wiem, żeby nie był jakoś dobrze ulepszony. Może być nawet na ten tierik. I kupię sobie jeszcze Sabika. Będę podeszedł pod skilla. Dobra. I sobie teraz po prostu zrobimy tak. Raczej może nam się chyba powinno nam się raczej udać. Bierzemy skilla, dobra, dajemy. <clears throat> Tylko z tymi tymi będzie trochę lipa. Sobie kupię to, tak znowu będzie trzeba kupić. No widzicie, niestety mi zboostował ten Vortex. Właśnie kupiłbym sobie, nie wiem, czy by nie dawać już powoli to też. No można by było w sumie. <clears throat> Dobra, sobie przyspieszymy w sumie. Dlaczego by nie przyspieszyć? O kurde. Dużo mi przechodzi. Niestety, czekajcie, muszę... Um...
<clears throat> Teraz tak. Weźmy sobie maga może w nim w tym miejscu. A może czekajcie. Nie, Sabika po prostu wezmę sobie dam. Kupię sobie w tym miejscu. Saba. Kupimy w tym miejscu, dobra. Kupuję kolejną tą. Raczej nie będzie chyba potrzebny skill, wiecie? Więc sobie poradzimy, ale w razie czego mam, jakby mi się, jak sobie się coś stało na przykład. Cyk, kupię kolejne. Dobra. Cyk. Dobra, super mamy. I teraz, nie wiem, sprzedajemy tego skilla? Dobra, no ja tutaj widzicie, zaraz będziemy mieć więcej. Nie, ja sobie może te, te małpki dwie zostawię. Nie wiem, ja sobie zostawię te, te dwie w sumie. Jedną chociaż sobie zostawimy. No, żeby... No, bo później będziemy robić paragon do ninja, więc dlatego sobie zostawiłem. Także, żeby wiecie. <clears throat> To można sprzedać. Pyk. Dobra, no i farmimy. Mamy słaby dosyć... Dobra, czekajcie, ja sobie... Trzeba, będzie trzeba Bruganera postawić. Zainwestuję z Bruganera, wiecie? <clears throat> Bo tutaj niebezpiecznie trochę się robi. Dajmy sobie do tego, nie wiem, wioskę. Tam. I dam sobie drugiego inżyniera. Tutaj może... No niech będzie tu. Drugiego inżyniera damy. Cyk. Żeby nam zbierał też. <clears throat> A czekajcie, a tych sobie damy tutaj, w tych bliżej damy sobie po prostu. Tych do zbierania kaski, dobra. Cyk. Mamy. Dobra, zbieramy teraz na Monkey Police. Dużo kaski, więc dobra, super. Można by było w sumie więcej zrobić. Nie wiem, czy... Nie, dobra, nie, tyle nam wystarczy w sumie. No i odbudowujemy. Właśnie to muszę sprzedać, bo to mi będzie wkurzało.
Odb- odbudowuję farmy, dobra. Nie wiem, czy by następ, następnym tierem nie pokonać, nie pokonać druida na przykład. <clears throat> Chyba się zastanawiam. Wiecie? Ale nie wiem, czy... No zobaczymy. W ogóle, o, zapomniałem wyłączyć double cash mode'a, właśnie. Kurde. Przepraszam was. Zapomniałem. Miałem włączyć już dawno double cash mode'a. Czemu ja nie wyłączyłem double cash mode'a? No kurde. Nie no, zapominam się. <clears throat> Kurde. Failik mały, no trudno. Przepraszam was za to. No ale mi się wydaje, że się nie obrazicie. Za to raczej. No zobaczymy. Dobra, zbieramy teraz na druida? No zbierajmy może na druida, nie? Postawię sobie w tym miejscu już tego, żeby już bijał mi przebicia. A sobie będę powoli zbierał na druida w sumie. Chyba że Beasthendera postawimy. Nie, to by było też dobre w sumie. Beasthendera postawić, ale nie wiem, czy zbieram na niego. No zobaczymy. Zobaczymy, co się udało zbierać. Nie wiem, czy się udało zbierać, zobaczymy. Jak się, jak się nie uda, no to trudno. Teraz merge'ujemy do tego. Dobra. Zbieramy teraz na tego Smilodona, czy jak on się nazywał. Raczej się może uda uzbierać. Jak wiesz, jak się nie uda uzbierać, to będziemy zbierać w trakcie, wiecie. Dobra. Więc dobra, więc mamy bossa, tylko żeby powoli po prostu był. I zbieramy sobie na tego po prostu. Jeszcze sobie może skilla nawet dodamy. Mamy już? Nie mamy jeszcze. No czekajcie, to sprzedam po prostu Bruganera i kupimy. Dobra. Ustawmy sobie go tutaj w tym miejscu. I dajmy sobie jeszcze mm, tego skill może. Skilla kupimy. Cyk. Dobra. On dalej będzie atakował w sumie. Kupię sobie skilla też. No ale pewnie nie wyjdzie, bo wiecie. Pyk.
Kupmy sobie tutaj dalej, nie wiem, drugiego na przykład Crossbow Mastera. Cyk. No to się powinno udać. Także super. Cyk, używamy skilla. W ogóle Smilodon jest bardzo fajny. Bardzo dobry jest. Wam powiem. Właśnie, trzeba farmić. Zapominam o tym. Trzeba już postawić powoli ten. W tym miejscu postawię powoli już. A w tym miejscu postawię już to, dobra. No i udało nam się wygrać, super. A raczej, no, raczej paragon do statku będę chciał później postawić. Powiem szczerze. Chyba sprzedam sobie to, bo więcej będzie kosztować, dobra. I dobra, ja wam zrobię może teraz cięcie. Zobaczymy się na kolejnym bossie w sumie. Jestem z powrotem. Mam trochę, trochę głupio zrobiłem, bo wydałem trochę za dużo. Chyba mi się wydaje. No ale dobra, znaczy, bo tu mało mam kasy teraz i teraz nie wiem, czy mi się to, czy mi się uda w ogóle. No zobaczymy, może sobie, dobra, zużyjmy sobie skilla. Jakoś się uda może uzbierać, zobaczymy. Tak się boss wolno porusza, więc... Dobra, przyspieszmy troszkę. No nie wiem, czy by nie czasem nie sprzedać sobie faremki. Sprzedajmy trochę faremek, bo jest trochę, wiecie... Dobra, sprzedam po prostu i postawię sobie paragon. No, nawet niezły, super. <clears throat> Ja sobie na nowo postawimy faremki, dobra. Będziemy stawiać. I teraz tak, mm, trzeba dać jeszcze tego. Dajmy sobie cyk. Skilla szybciutko. Cyk. Dobra, właśnie to jest, to jest, to jest bardzo dobre miejsce na ten paragon w sumie. Szczerze wam powiem. To jest bardzo dobre miejsce. Kupuję tu piąty tier. I teraz tak, mm, kupmy sobie tutaj to. Tutaj to. By mi też wbijało przebicie. Odbudowujemy powoli faremki też. <clears throat> Chyba się to zmieści powoli, nie wiem. Nie zmieści się chyba tutaj. No trudno. Te farma się nie zmieści. Dodajmy sobie tutaj to może. Nie po co ja, co ja robię? Właśnie zapomniałem też tutaj dać, chyba dajmy sobie w tym miejscu też. A nie wiem, chyba, że znaczy co sprzedam. Nie wiem, w tym miejscu? No może być w sumie. No dobra, niech będzie tutaj. Może być. <clears throat> No i teraz robimy sobie... Będziemy paragon robić powoli do, do, do ninja małpki. <clears throat> Dobra. Dobra, więc, ja, więc zobaczymy się na kolejnym w sumie bossie. Jestem to z powrotem, jednak postawiłem sobie do statku paragon jednak. Ale za chwilę będziemy wstawiać do, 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 do tego, do tego. Do, no wiecie, wiecie. Kupmy sobie teraz piąty tier pod to. I skilla do Bruganera szybciutko. Dobra. <clears throat> Nie wiem, czy nam się uda. Jestem ciekawy właśnie, czy nam się uda. W ogóle to jest bardzo dobre pod... Nie wiem, żeby już nie budować do Paragonu do... To, to, to będzie przedostatni boss już. Buduję Paragon do tego. Może powoli, nie? Budujemy chyba już. Ma dużo w sumie przebić. Dobra, można zbudować. Budujemy. Paragon do ninja. Który level trzydzieści. No, super. Nawet ładny, szczerze. Dobra, fajnie. No i teraz nam się powinno udać wygrać. Bez, bez większych problemów. <clears throat> Postawię sobie jeszcze tutaj. To. No i nam, no i nam się widzowie udało, więc ja wam zrobię widzowie kolejne cięcie i widzimy się już, jak, będziemy, jak będę budował ostatni paragon. <clears throat> Z powrotem. No i teraz, no i teraz raczej to powinno wystarczyć. Mamy paragon do tego też. Zobaczymy, czy, czy uda nam się wygrać. Gdzie się już włączył ten paragon. Dobra, ja raz używam.
No nie wiem, czy nam się uda, jestem ciekawy, szczerze wam powiem. No du-, dużo życia ma strasznie ten, ten, ten. Dobra. Przys-, przyspieszymy sobie w sumie. Czemu by nie? Bo tak trochę, nie wiem, tak średnio trochę to idzie. W sumie. Uuu, zostało dużo, widzę, paragonów zboostowanych, no niedobrze. Uuu, będzie teraz jest ciężko chyba. Tak mi się wydaje. W ogóle Beast Hunter atakuje? Bo ja nie wiem. Może się uda pokonać, zobaczymy. Dobra. Dajmy sobie dalej to działko. Nie, widzę, chyba raczej się uda pokonać. To dobra, już, już się bałem, że się nam nie uda. Super. Dobra, widzowie, udało nam się, super, fajnie. No i subskrybujcie, jak, żeby was kolejno, każdy kolejny boss nie ominął i komentuj i zostawiajcie łapeczki w górę, bo to mi, bo to mi pomaga w, w, w rozwijaniu kanału, więc papa, cześć.